Odliczamy godziny do początku spektaklu Małe zbrodnie małżeńskie z Beatą Kawką i Mirosławem Zbrojewiczem w reżyserii Karola Wróblewskiego. To już dziś, dwudziestego szóstego maja o godzinie dwudziestej. Wczoraj informowaliśmy o dojściu do porozumienia Emila Sajfutdinowa i Fogo Unii Leszno w kwestiach finansowych. Okazuje się, że porozumienie z klubem osiągnął także Piotr Pawlicki. Policja poszukuje świadków zdarzenia z osiemnastego maja przed godziną szesnastą na ulicy Mickiewicza, gdzie nieomal doszło do potrącenia matki z dzieckiem przez biały samochód typu S U V. Trenerki grup mażoretek Małgosia Kujawa i Karolina Prałat przygotowały taneczny konkurs dla mam i córek. Do dwudziestego czwartego maja trzeba było przesyłać minutowy filmik z układem choreograficznym. Organizatorki otrzymały trzydzieści choreografii do konkursu, przygotowało je siedemdziesiąt osób. W ten sposób postanowiły uczcić Dzień Matki. Rada Powiatu Kościańskiego podjęła uchwałę w sprawie udzielenia dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach powiatu kościańskiego. Urząd Miejski w Poniecu znów prowadzi bezpośrednią obsługę interesantów. Na wizytę trzeba wcześniej umówić się przez telefon. Do szkół w gminie Śmigiel trafiły czterdzieści dwa laptopy do nauki zdalnej dla uczniów.